Równość 1 przez 4 plus 1 przez 5 plus 1 przez a równa się 1 jest prawdziwa dla i cztery opcje, którąś trzeba wybrać. Wszędzie są tutaj ułamki. No i żeby wybrać tą poprawną opcję, no to musimy zrobić tak. Bierzemy sobie to nasze równanie. Kłopotem tutaj na pewno jest to, że nie wiadomo, a jest w mianowniku, ale my musimy tutaj najpierw zacząć od tych ułamków. Te ułamki możemy sobie do siebie dodać. I żeby to zrobić, to musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. Ten wspólny mianownik to będzie 20. Pierwszy ułamek pomnożymy sobie razy 5. 1 razy 5 to będzie 5. No a 4 razy 5 to będzie nasze 20. Drugi ułamek musimy sobie pomnożyć razy 4. I dostaniemy z tego 1 razy 4 to 4, a 5 razy 4 to 20. Ta reszta nam się nie zmieni. Mamy ten wspólny mianownik, no to dodajemy 5 plus 4 to nam wyjdzie 9 dwudziestych, a ta reszta ciągle się nie zmienia. Teraz przeniesiemy te 9 dwudziestych na drugą stronę. No i trzeba by tutaj odjąć te dwie liczby. Żeby to odjąć, to tą jedynkę możemy sobie zamienić na ułamek o mianowniku 20, żeby nam pasowało do tego, a żeby to była ciągle jedna całość, to tutaj u góry musi być 20 dwudziestych. 20 dwudziestych to jest to samo co 1. Czyli mamy coś takiego, no to możemy te ułamki teraz odjąć. 1 przez a będzie równy tyle co 20 odjąć 9, czyli 11 dwudziestych. No i to jest równanie w postaci proporcji. Możemy to potraktować właśnie jako proporcję, czyli wymnożymy sobie na ukos. Pierwszy ukos to będzie ten, to będzie a razy 11, czyli 11a. To się równa to, co wyjdzie z drugiego ukosa, czyli 1 razy 20, to jest 20. No i teraz to już tylko dzielimy przez jedenastkę. Po tej stronie wyjdzie nam a, a po tej stronie 20 przez 11 dzieli się słabo, więc wtedy robimy kreskę ułamkową i dzielimy na kresce ułamkowej 20 u góry, dzielone przez 11 na dole. Tu byśmy mogli wyłączać jeszcze całości, ale chyba nie musimy tego robić, bo taką odpowiedź już tutaj widzimy. Poprawna odpowiedź to odpowiedź D.